Po 7 ponad godzinach jazdy dotarliśmy do pięknego miasta Kłodzka, położonego nad Nysą Kłodzką i nad Młynówką, Kotlinie Kłodzkiej, u podnóża Gór Bardzkich, masywu Śnieżnika, Gór Stołowych i jeszcze kilku innych. Pięknie tu, zobaczcie.
I could stay like this, forever following you. Just don't get too far, and I'll be right where you are. You're a dream that I could finally see.
Praga ma swój most Karola, a Kłodzko ma swój most świętego Jana Nepomucena. Też piękny, chociaż dużo mniejszy, nad Młynóweczką i nad Młynówką, i łączy on starą część miasta z wyspą Piasek, która znajduje się tam. Nie wiadoma jest data pochodzenia mostu, ale szacuje się, że to jest to około XIII wieku. Chociaż wcześniej prawdopodobnie stał tutaj drewniany most. Na moście kiedyś stały dwie bramy, brama górna i brama dolna. Obie bramy zostały rozebrane na początku zeszłego wieku. Most nazywany jest często mostem Wita Stwosza, to od nazwy ulicy, która tutaj się znajduje, albo mostem świętego Jana Nepomucena, tutaj najbardziej znanego świętego.
Let's stay here, let's stay.
Most ma jeszcze trzecią nazwę, rzadziej używaną, bardziej używaną przez mieszkańców i nazywany jest mostem na jajach, a to za sprawą tego, że kiedyś przy budowie mostu wszyscy okoliczni chłopi tutaj zwozili jajka. Była umieszczona przed mostem kać, do której wbijano białka i mieszano ją z wapnem i w ten sposób z uzyskanej w ten sposób zaprawy zbudowano właśnie most. A żółtka sprzedawano po halerzu za łyżkę. Wielką ozdobą mostu są kamienne rzeźby. Jest ich 6. Pierwsza rzeźba, która tu się pojawiła, to rzeźba Piety z 1655 roku. Pozostałe pojawiły się w XVIII wieku i zostały ufundowane przez bogatych mieszkańców tutaj okolicznych miejscowości i Kłodzka. Jest rzeźba Jana Nepomucena, jest rzeźba Chrystusa na krzyżu. Nie wiem, tutaj nie wiem jaka rzeźba, nie chcę skłamać, nie chcę mówić.